Pani Iwono, jesteśmy dzisiaj na gali Spa Awards i tak zastanawia mnie, czy Pani w ogóle korzysta ze spa, z zabiegu spa, czy to jest taki właśnie moment dla Pani?
Wydaje mi się, że od kilku takich już dobrych lat tak naprawdę jest to tak naprawdę modne, tak uważam. Były czasy, że kiedyś jakiś zwykły masaż był tylko i wyłącznie po to, żeby się zrehabilitować, a żeby wcale nie służył naszej przyjemności. Moim zdaniem tak kiedyś było. Na szczęście to się zmieniło i teraz rzeczywiście całe wellness spa jest po prostu dla nas i nie ukrywam, że jak tylko mogę, to z tego korzystam, ponieważ to są takie chwile, gdzie w ogóle zapominamy o całym świecie. Mówię, oczywiście powiedziałam o masażu, ale wiadomo, że oferty <laughs> są tak szerokie, że nie sposób tego wszystkiego wymienić. I ja się bardzo cieszę z tego powodu, że nadszedł czas rozpieszczania samego siebie, że stajemy się dla siebie tak naprawdę dobrzy i robimy sobie takie przyjemności. Ja nieraz słyszę, co robią dziewczyny, jak mają wolny weekend i jadą do spa. Zresztą ja to robię z moimi koleżankami tak samo. I myślę, że to jest naprawdę cudowne, bo to są błogie chwile, gdzie, ponieważ bardzo często dużo pracujemy i dużo się w naszym życiu dzieje, więc taki pobyt tygodniowy, weekendowy, ale też może być i dłuższy, jest po prostu tak, uważam, potrzebną chwilą relaksu, że jak najbardziej jestem za i cieszę się, że właśnie te najlepsze wszystkie spa i wellness w Polsce są dzisiaj tutaj w jednym miejscu i po raz 14 można im nagrody wręczać, bo to rzeczywiście jest miłe. Tym bardziej, że ja myślę, że oni nie pracują dla tych nagród, bo oni pracują dla nas, ale uważam, że to miłe jest, kiedy ta ciężka praca, bo to jest na pewno też ciężka praca, kiedy jest doceniona.
A taka największa kwota, jaką Pani pamięta na te zabiegi spa?
I ja nie pamiętam, bo muszę tutaj się przyznać, że mam tą przyjemność, że czasami to spa jest w takiej ofercie dodatkowe dla mnie, więc znalazłam się w gronie takich osób uprzywilejowanych, można powiedzieć.
Z dziewczynami.
Także chyba nie jestem w stanie takiej kwoty jakby wymienić w tej chwili.
No ale jednak korzysta Pani, więc jest Pani uprzywilejowana, jak Pani sama powiedziała.
Może być i kilkaset, ale może być i kilka tysięcy nawet, jak tak naprawdę pojedziemy w dobre miejsce i najdłużej, to jak najbardziej.
<laughs> Różnie bywa. Pani Iwono, nie mogę nie zahaczyć o taneczne show, o taniec z gwiazdami. Pani trzy typy na finał, bo w tym tygodniu ogłosili, że to będą trzy pary w finale.
Absolutnie nie jestem w stanie tych typów teraz przedstawić, ponieważ każde rozdanie, każdy nowy odcinek to jest nowa dawka emocji i tak jak spojrzę, komu ja dawałam 10 punktów, bo to przeważnie u mnie tak się wiąże z tymi ocenami, No to mamy na pewno Roxy Węgiel, na pewno przecież dostała chyba dziesiątkę, chyba Anita Sokołowska dostała, teraz właśnie nie wiem, Krzysztof, Maciej, tak, Krzysztof chyba Szczepaniak też dostał 3 dziesiątki.
Krzysztof Szczepaniak.
O, to już teraz wymieniliśmy 3, aczkolwiek tam są wyjątkowo w tej edycji, to wcale nie 3 pary mogłyby znaleźć się w finale, ale nawet 5, więc myślę, że będzie bardzo ostra rywalizacja.
To już są trzy. Też po ostatnim momencie, kiedy Conan wszedł na scenę przy występie pani Dagmary Kaźmierskiej, kiedy powiedział pewne słowa do pani, Dagmara powiedziała na łamach naszego portalu, że przyznaje się do tego, że dała Konradowi reprymendę, że się zachował się nieładnie i czy też do pani doszły te słuchy, że Dagmara gdzieś właśnie powiedziała Conanowi, że to nie było okej? Jak pani odbiera tą sytuację? No bo już minęło trochę czasu od niedzieli, a my cały czas żyjemy tą. <laughs>
Wie pani co, mnie oczywiście absolutnie też nie uraziła jego reakcja, bo uważam, że to jest zawsze akcja, reakcja, to są emocje, to jest dany moment w tej sytuacji, w tej sekundzie, w tej chwili. Aczkolwiek uważam, że nie wiem, jak to powiedzieć <laughs> delikatnie, ale w czasie programu Taniec z Gwiazdami bardzo dużo osób z rodzin innych gwiazd również są na sali, a jednak nie pozwalają sobie na jakiekolwiek nawet wejścia na parkiet, a tu widzimy, że to jest po raz kolejny, bo to nie jest pierwszy raz.
Co odcinek.
Tak, a więc wydaje mi się to moim zdaniem za niepotrzebne i niestosowne, aczkolwiek mnie to, broń Boże, nie obraziło, ponieważ to są, mówię, dane emocje danej chwili, ale absolutnie niepotrzebne. Proszę mi wierzyć, że tam są i rodzice, i partnerzy, i nieraz dzieci osób, które tańczą i nigdy żadna z tych osób nie pozwoliła sobie, żeby w ten sposób reagować, a na pewno też nie było im przyjemnie, kiedy na przykład ktoś od nich dostał niską ocenę.
A zastanawia mnie to, czy miała pani okazję może porozmawiać z Dagmarą po tej sytuacji, czy nie?
Dosłownie chwilę i podeszła do mnie i bardzo mnie za Conana przepraszała, ale też nie ma takiej potrzeby, bo to ja jestem tam tylko <laughs> sędzią w tym programie, więc nie ma takiej potrzeby i naprawdę czuję, może dlatego, że ja sama tańczyłam, więc ja pamiętam niejednokrotnie, jak sama jako tancerka miałam nawet emocje złości w stosunku do sędziów również, więc jakby te emocje znam. Emocje, euforię, radość z wygranej, ale też wściekłość i złość z jakiejś przegranej. Więc tutaj nie dziwmy się temu, aczkolwiek może jednak warto by było trochę się powstrzymać.
Trochę emocji. Pamiętam, jak żeśmy rozmawiały na ramówce Polsatu jakiś czas temu i wspomniała mi pani, że te emocje pomiędzy panią a Ewą Kasprzyk są takie silne, ale są pozytywne i są takie fajne zgrzyty, co możemy też widzieć podczas odcinków. No więc właśnie chciałam zapytać od kulis, jak wygląda ta współpraca, bo te docinki są charakterystyczne.
Ewa według mnie jest fantastyczną kobietą. To jest naprawdę osobowość, jest świetną aktorką, jest taką kobietą bezpośrednią, taką mówiącą to, co myśli, ale też szaloną, zwariowaną, ale też kochającą ludzi, życie i świat. A jednocześnie ma w sobie taką lekką ironię czasami do świata, takie ciekawe podejście, ale mi to się bardzo podoba, ponieważ to jest w programie i proszę mi wierzyć, że my w garderobie rozmawiamy podobnie. To nie jest tam, że tam sobie z dzióbków śpijamy, a wychodzimy tutaj do studia i jest inaczej. Takie nasze rozmówki są czasami, tak się troszkę droczymy. Nawet siedzimy przecież obok siebie, jesteśmy malowane czasami i tak spoglądamy, a co ty masz dzisiaj, a co ty masz dzisiaj i tam sobie czasami kilka słów potrafimy powiedzieć. Myślę, że to dobrze, bo to też po pierwsze jest to szczere, ale to też wprowadza może jakąś taką nową dawkę, czasami uśmiechu, a czasami jakiegoś nerwu w programie.
To ostatnie pytanie. Mamy różne edycje Tańca z Gwiazdami i zastanawiam się, czy ta edycja jest bardziej nastawiona na taniec, czy bardziej na show, bo już są takie spekulacje, na ile to są osoby, które rzeczywiście tańczą, na ile to są osoby, które są po prostu lubiane, no bo też nie tylko państwa głosy, ale przede wszystkim też SMS-y widzów.
Ja bym też właśnie zauważyłam coś takiego. Jestem zaskoczona tak olbrzymim wpływem Dagmary na całą edycję, bo też to słyszę, że tak jakby Dagmara zdominowała całą edycję Tańca z Gwiazdami, a ona jest tylko jakimś tam malutkim procentem. I jeżeli ją bym zostawiła troszkę z boku, to nazwałabym tą edycję bardzo profesjonalną, ponieważ tam rzeczywiście wszyscy bardzo i przykładają się do pracy, ale też im to wychodzi. Bo wiele osób, jak mówimy, jak oglądają, to są zaszokowani, że nawet kiedy jest troszeczkę słabiej technicznie, ale to rzeczywiście bardzo dobrze wygląda. Więc ja mam troszkę żal o to, że tak bardzo jedna osoba potrafiła tak zdominować i nie mówi się o tej pozostałej grupie osób, tylko właśnie o niej. I ona jakby przez nią można nazwać tą edycję showmeńską.
Jako show.
Nie, to jest tylko ona. To jest 1,5 minuty w czasie tańca i plus jeszcze rozmowa. A pozostałe pary, moim zdaniem, niesamowity profesjonalizm w tym nieprofesjonalizmie.
Czyli no, emocji będzie, myślę, że jeszcze więcej. Zobaczymy, co wydarzy się w niedzielę. To tak ostatnie, czego mogę pani życzyć na ten niedzielny odcinek?
Może nie na niedzielne, na całą edycję, żeby wygrał taniec.
No to tego życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję i pozdrawiam.